Czy Zbigniew Ziobro pana ograł i czy jesteście fujarami do kwadratu, jak mówi były minister sprawiedliwości, bo miał siedzieć, a jest na Węgrzech?
Nie ograł. Krótko.
A czy poza listem gończym i europejskim nakazem aresztowania są mechanizmy, które pozwolą ściągnąć Ziobrę do kraju i postawić go przed polskim sądem?
Są takie mechanizmy, ale najlepszym będą wybory wygrane przez demokratyczną większość na Węgrzech.
Czy Grzegorz Braun, który ogłasza, że Żydzi chcą być w Polsce nad ludźmi i zapowiada, że rozpędzi Radę Oświęcimską, jest bezkarny?
Nie odpowie za to przed polskim sądem.
Czy błędem było nieprzeliczenie ponownie wszystkich głosów po wyborach prezydenckich?
Teraz już jest za późno, ale wydaje mi się, że niedobrze byłoby, gdyby prokuratorzy decydowali o przeliczeniu wszystkich głosów. Gdyby raz zastosować taką metodę, obawiam się, że byłaby powtarzana po każdych kolejnych wyborach.
Kto jest dla pana poważniejszym przeciwnikiem, Jarosław Kaczyński czy Karol Nawrocki?
Karol Nawrocki.
A czy Karol Nawrocki, podobnie jak jego poprzednik, łamie konstytucję?
Moim zdaniem niektóre działania już zmierzają w tym kierunku. Uzasadnienie, które było w mediach prezentowane co do odmowy powołania 46 sędziów, moim zdaniem narusza konstytucję.
Czy wystartuje pan w wyborach do Sejmu za 2 lata?
Niezbadane są wyroki boskie. Nie chciałbym na razie wstępować do żadnej partii politycznej. Chciałbym być bezpartyjnym ekspertem.
Czy z Karolem Nawrockim w Pałacu Prezydenckim i Waldemarem Żurkiem w Ministerstwie Sprawiedliwości możemy być świadkami pierwszego w III Rzeczpospolitej impeachmentu?
No właśnie nie mamy takiego klasycznego impeachmentu, ale ja bym wolał, żeby zarówno prezydent, jak i rząd działali wspólnie dla dobra Polaków. Natomiast jeżeli będzie łamana konstytucja, to na pewno nie zostawię tej sytuacji bez reakcji.
Czy spotka pan się z prezydentem Karolem Nawrockim, żeby go przekonywać do swoich projektów?
Jeżeli premier uzna, że to ma w jakiś sposób przywrócić praworządność i będzie na to realna szansa, to tak. Jeżeli to będą tylko puste gesty polityczne, to nie.